Rok szkolny rozpoczęty, a wraz z nim karuzela idiotyzmów, bo w autobusie dzieci w odstępach, ale już w kolejce do szkoły, w klasie i na WF-ie razem. Plus rodzice, którym antykowidowo zaczęło naprawdę już odbijać. Odbiło też nieźle tym, co zrównali skatepark w Mysłowicach, a jeszcze bardziej rozsierdziły się matki bąbelków, jak zobaczyły, co prezydent miasta o dewastacji napisał na fejsiku. Plus ostrzeżenie, jak nazmyślaliście w deklaracji śmieciowej, to 5 koła już nie wasze. To wszystko już za chwilę w TOP 5 Silesia Flesz. Wojtek Grzegorzewski, zapraszam na program. Zaczynamy od początku, a dokładnie od początku roku szkolnego. Roku, który upłynie nam niestety, ale w cieniu koronawirusa. Dzieci ku uciesze rodziców poszły do szkoły. Pytanie, czy nie za szybko z niej wrócą, bo przecież koronawirus też pewnie do szkoły chciałby pójść. I wcześniej czy później na pewno przyjdzie. Czy miasta są na to gotowe?
Jest ciężko, no ale musimy dać radę jakoś.
Był problem, żeby przekonać dziecko do noszenia maseczki?
Znaczy nie, nie było problemu właśnie ten, ale jest ciężko, żeby nosili, bo dusi ich po prostu ta maseczka.
Pracujemy oboje z żoną, no i jednak to było troszkę jednak duże utrudnienie, szczególnie, że cały ciężar jakby nauczenia jakby spadł na rodziców, tak? Więc było to, w sumie mieliśmy dwa etaty. Pierwszy etat, a później przyszliśmy do domu i o 18, 17 był drugi etat i trzeba było uczyć <laughs> dziecko.
Dzieci już pilnie się uczą, a na jeden dzień nauczycielem został sam Adam Małysz. Nie uczył na szczęście jak skakać, ale jak chodzić, a raczej przechodzić przez jezdnię, bo dzieciaki, mimo że pykają na smartfonach niczym wytrawni gamerzy, to podstawowych zasad bezpieczeństwa na drodze raczej nie znają. Adam Małysz, który jest narciarskim multimedalistą i arcymistrzem, ale też i zapalonym kierowcą rajdowym, edukował więc tych młodszych i tych starszych, jak iść, żeby do szkoły w ogóle dojść.
Dla nas jako uczniów była to niespodzianka i zaskoczenie. Nie byliśmy na to w żaden sposób przygotowani. Myśleliśmy, że bardziej będą tutaj jacyś przedstawiciele władz samorządowych, ale gościa w ramach tej kampanii i Adama Małysza się nie spodziewaliśmy u nas zdecydowanie.
No przede wszystkim byliśmy na pasach przed szkołą, gdzie pokazywaliśmy dzieciom, jak się zachować, ale jestem w lekkim szoku, bo nawet te pierwszoklasisty ci czy klasistki wiedzą doskonale, że pierwsze w lewo, w prawo, w lewo, dopiero później mogą wejść na pasy.
Mógłby pan Małysz, który jest też bardzo dobrze wychowanym człowiekiem, wychowania jeszcze pouczyć, ale to już nie w Tychach, a w Mysłowicach, bo tu koniec wakacji jakaś banda dzbanów postanowiła hucznie sobie uczcić. Tak hucznie, że ze skateparku, który był oczkiem w głowie prezydenta miasta, niewiele zostało. W prezydencie krew się zagotowała i wylał, co się w nim nazbierało, na fejsa, zaznaczając, że takich dewastacji mogły się dopuścić m.in. dzieci. No i matki bąbelków zwarły szyki i wjechały prezydentowi na Facebooka jak dzik w kukurydzę.
To, że ktoś zniszczył mienie publiczne, nie oznacza jeszcze, że mieszkańcy dają przyzwolenie na takie wybryki. Wątpię też, aby moje dzieci, sąsiedzi czy uczniowie mieli z tym coś wspólnego, napisał Maciej. Po co od razu dzieci, młodzież czy sąsiadów, a ile tam menelów siedzi, ciężko jest przejść.
Dzień przed otwarciem skateparku zostały wyrwane znaki i kosze na śmieci. Musieliśmy szybciutko naprawiać na nowo, niektóre elementy montować. Teraz się to powtórzyło i zastanawiam się, czy jest sens wkładać kolejne publiczne pieniądze w to miejsce, bo skoro mieszkańcy sobie tego nie szanują, to lepiej w innych częściach miasta zainwestować.
Momentami dyskusja przypominała temperaturą rozróby na ulicach miast w Białorusi. Białorusi, z którą postanowił się solidaryzować Uniwersytet Śląski. Tu rok akademicki dopiero za miesiąc, ale nabór i tak został wydłużony, a dodatkowo największa śląska alma mater dorzuciła do puli 40 specjalnych indeksów ekstra dla studentów z Białorusi właśnie.
Ciężko, ciężko jest w każdym mieście, bo ciągle strajkują. Czasami niektórzy boją się wychodzić po prostu na ulicę. No, tak to wygląda.
W trudnym momencie nie wiadomo, czy lepiej zostać i nadal być na mińskiej ulicy, czy wyjechać do Polski. Nie wiemy, co będzie za chwilę. Jest to po prostu oferta, która daje możliwość im decydowania o swoim przyszłym życiu.
Na koniec dowód na to, że kłamstwo ma krótkie nogi, ale ręce sprawiedliwości są o wiele dłuższe. W Bielsku władze miasta wkurzyły się na maksa, bo wyszło im, że deklaracje śmieciowe ze stanem faktycznym za cholerę się nie zgadzają, bo śmieci jest o wiele więcej niż mogłoby to wynikać z matematycznego rachunku mieszkaniec razy statystyczna ilość odpadów. I miasto wzywa do poprawy nie do końca prawdziwych deklaracji śmieciowych. Jest na to miesiąc. Potem posypią się kary na tych, co ukrywają na lewo babcie, ciocie czy inny element społeczny wytwarzający w gospodarstwie domowym odpady komunalne.
To jest oszustwo. Oczywiście, ja też tak mówię. Najpierw trzeba upomnieć, takie jest moje zdanie, a potem, jeżeli się nie dostosują, no to już będzie sprawa kara, no.
No oczywiście, jak już przekręty jakieś robią, to karać. Oczywiście.
Wiemy dokładnie, ile średnio rocznie jest wytwarzanych odpadów w gospodarstwach domowych. Średnio to jest 320 kg na osobę. No i stąd proste zasady matematyki dzielimy przez liczbę osób, które mamy, wynikają ze złożonych deklaracji. No i patrzymy w punkty, w których te odpady odbieramy i mamy tych punktów ponad 50, gdzie twierdzimy, iż tych odpadów jest zdecydowanie więcej.
W takich czasach żyjemy, że władza wie nawet, ile papierków po czekoladzie miesięcznie wrzucamy i zaraz cyk, kontrolka i 5 klocków nie nasze. Uwazowywujcie, jak to mówią, bo o mandat coraz łatwiej, za coraz więcej niestety rzeczy. My mandatów na szczęście nie rozdajemy, za to uśmiechów ile tylko potrafimy. Po kolejną porcję zapraszamy Was w niedzielę o 19:50, a dzisiaj w TOP 5 Silesia Flesz to już wszystko. Wojtek Żegolewski, dziękuję i do zobaczenia.